Ja to powinienem być bardziej chyba zadowolony, że mamy nową dostawę Battlefielda F C nowego i gier na Switcha, a ja <laughs> się cieszę bardziej z tego kartonu. Zobaczcie, co mi tu przyszło dzisiaj. No jest taki punkt w Dąbrowie Górniczej, gdzie gość jest zafiksowany na punkcie starych gier i skupuje wszystko jak leci. A tu jest do was pytanie. Po czym poznać, że ktoś był fanem W W E i wrestlingu? Na pięćdziesiąt sześć gier w kartonie, może z połowa to są gry właśnie z serii W W E. Tam są jedynki, a tutaj mam aż tyle dwójek, badajcie. Skupiłem to dzisiaj. Niektóre z tych gier wrestlingowych są nic nie warte, natomiast w tym kartonie no, były jeszcze inne fajne rzeczy. E, zaraz wam pokażę jakie i właśnie z tego powodu takie kartony skupujemy w całości. To jest, to są gry W W E, a z takich nietypowych dalej ciach. BloodRayne, ciach. God of War w premierówce, polska okładka. Underground dwa, ciach. Obie Yakuzy, ciach, ciach. Wszystkie te pozycje wrzuciłem już na naszą stronę internetową x game center kropka p l, bo jak wiecie, odchodzimy od Allegro. Także jeżeli coś zobaczyłeś fajnego, no to serdecznie Cię zapraszam.